Gmina Wągrowiec liderem infrastruktury 2013 roku. Taki zaszczytny tytuł przyznała kapituła konkursu Eurogmina 2013. Samorządy oceniali przedstawiciele wojewody, marszałka województwa i patronów medialnych oraz zaproszeni przez organizatorów eksperci. Osobno klasyfikowane były gminy wiejskie, miejskie, miasta i powiaty.
Musieli się wykazać w ostatnich latach dużą aktywnością i to tak na niwie sportu, nauki, oświaty, kultury, ekologii, aż po gospodarność i aktywność w pozyskiwaniu środków.
Gmina Wągrowiec przoduje w wielu dziedzinach. Nagrodę mogła dostać tylko w jednej. Kapituła uznała, że w 2013 roku gmina najlepiej rozbudowała swoją infrastrukturę. Szczególną uwagę oceniający zwrócili na budowę kanalizacji i stacji uzdatniania wody.
Jest to bardzo ważne wyróżnienie, albowiem infrastruktura tak naprawdę czyni miejsce zamieszkania jako przyjazne, czyni to miejsce wygodnym. Dlatego tak wielki wysiłek wkładamy w budowę infrastruktury kanalizacyjnej, wodociągowej, drogowej, żeby po prostu w gminie żyło się wygodnie, dobrze i dostatnio.
Gala konkursu Eurogmina, Europowiat, Europartner odbyła się w sali sesyjnej Urzędu Wojewódzkiego w Poznaniu. Laureaci dostali statuetki i certyfikaty.